Teraz będę zaraz konsumować rybkę, makrela w sosie pomidorowym. Trzeba najpierw obebrać cebulkę. Ubieram cebulkę z łupinek. Tak się robi. No. Każdą. Hopś. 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 No. Tak się tu się obiera, proszę Państwa, cebulkę. O. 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 Teraz bierze się inny nóż. To jest stolnica, deska dokrojona, do krojenia. Kroi się tak. Hmm? Otwieramy. Co? Rybkę. Soli nie wziąłem. Trzeba było soli wziąć, ale to nic. Gdzie mój widelec? O. Chlebka nie mam. Ale to nic. I z, i z cebulką. Hmm? Hmm?
Idziemy, panie redaktorze. Teraz muszę drzwi zamknąć do mieszkania. O. Idziemy na miejsce. I czapeczkę zdejmujemy do jedzenia. Rybka dobra. Smaczna. Z cebulką.
Bez chleba.
Tylko brak chlebka bożego.
Kosiniak nie dał. Nie wystarczyło na chlebek.
Bo nie mam pieniędzy, panie Kosiniak. To nie chlebek Boży nawet. Ty kupisz chlebek mnie, co? Jed, dwa.